Bezapelacyjnie jest to top 3 moich obiadów. Kapustę kiszoną wrzucamy na dechę, następnie siekamy, cebulę kroimy w dosyć grubą kostkę, na patelni rozpuszczamy masło klarowane, wrzucamy cebulę, szklimy jakieś 3, 4, 5 minut, dorzucamy kapustę i smażymy tak, by zaczęła czernieć, czy tam brązowieć. Następnie dolewamy wody i dusimy do miękkości. Trwa to z reguły 35-40 minut. Oczywiście wodę co jakiś czas uzupełniamy. W międzyczasie gotujemy sobie ziemniaki w osolonej wodzie i przystępujemy do karminadli, czyli dodajemy miskę, mleko, <laughs> bułkę do miski, wlewamy mleko i jak bułka wchłonie całe mleko, rozdrabniamy ją. Dodajemy łopatkę wieprzową mieloną, drobno posiekaną surową cebulę, jedno jajo, jedną łyżkę majonezu, doprawiamy solą oraz pieprzem i wszystko ze sobą łączymy. Masa najczęściej wychodzi nieco rzadkawa, warto wtedy dodać jedną, może dwie łyżki bułki tartej. Wyrabiamy ponownie, a następnie zwilżonymi dłońmi kulamy karminadle. Smażymy na rozgrzanym tłuszczu z obu stron. Wracamy do kapusty. Gdy kapusta jest miękka i pozbyliśmy się wody, dodajemy do niej ugotowanych ziemniaków, następnie trochę masła i zaczynamy ugniatać. I tutaj game changer, czyli dodajemy jakieś 2-3 łyżki oleju, czy tam tłuszczu, na którym smażyliśmy mielone. Mieszamy i Punccloud gotowy. Wykładamy na talerz i zjadamy ze smakiem. Jeżeli mnie nie obserwujesz, to nie obserwuj, ale taki Punccloud, nazywany również ciapkapustą i mielone, to se zrób. No i oczywiście dałem to chili, żebyście nie musieli pytać, gdzie jest chili. Te trzy osoby, które dotarły do końca filmu, mogą zostawić komentarz.